Cześć, tu Grzesiek z blogu HejDom. Dziś pokażę Wam to urządzenie, którym jesteśmy w stanie sprawdzić poziom wody lub też poziom szamba w naszym zbiorniku. Urządzenie, które działa bez prądu, bezprzewodowo i w dodatku komunikuje się z Home Assistantem lokalnie. Na samym początku muszę powiedzieć jedną ważną rzecz. Obecne urządzenie, które mam w rękach, to jest urządzenie, które jest na baterię, a bramka jest na prąd, podłączamy ją w domu. Natomiast jest wersja, że czujnik cieczy, czyli tego, co montujemy w naszym szambie, czy też zbiorniku wody, jest przewodowy na takiej zasadzie, że jest na prąd. I jeżeli mamy prąd, to w tym momencie nie musimy takiej baterii posiadać. Natomiast mamy jeszcze wersję LTE, którą nie potrzebujemy w tym momencie niczego więcej, tylko i wyłącznie kartę LTE, ale to działa na takiej zasadzie, że oni mają abonament i w tym abonamencie ta karta LTE jest też opłacana. Więc tutaj mamy możliwość właśnie skorzystania z takiego rozwiązania również. Jak to urządzenie działa? Ja skupię się na wersji Wi-Fi bezprzewodowej, którą mam tutaj w ręce. Mamy dwa elementy. Jednym elementem jest ten, który montujemy w domu, czyli bramka, która po prostu ma w sobie Wi-Fi i radio, którym komunikuje się z tym drugim urządzeniem, które montujemy w zbiorniku, na przykład szamba. I tam też jest bateria i jest antena. No i to działa na takiej zasadzie, że po prostu komunikują się te urządzenia między sobą i wyświetlają nam na właśnie stronie internetowej czy przez API informacje o tym zbiorniku. No i też mamy możliwość otrzymywania powiadomień. Wszystko działa w chmurze, ale jest możliwość podłączenia tego lokalnie do Home Assistanta. W związku z tym Home Assistant odczytuje tą bramkę co jakiś czas, jak wygląda zmiana statusu. No i teraz najważniejsze jest to, że w momencie, kiedy następuje zmiana poziomu cieczy, to w tym momencie w tym momencie urządzenie, które jest zamontowane w zbiorniku, po prostu wysyła sygnał do naszej bramki, a bramka wysyła do chmury, czy też po prostu potem lokalnie jest to odczytywane przez Home Assistanta. To ciekawe, tego typu urządzenie też będzie działało nam w zbiorniku typu Mauser. Jesteśmy w stanie bez najmniejszego problemu położyć to urządzenie na obudowie Mausera, no i po prostu przez tą obudowę będzie i tak mierzył poziom wody, która jest w zbiorniku, więc bardzo fajny pomysł, żeby nie ingerować i nie montować tego w środku, jeżeli chcemy po korek po prostu nalewać wody. Czas pracy tego urządzenia na baterii, czyli tej wersji, którą ja mam tutaj w ręce, to producent podaje 2 lata, więc naprawdę bardzo fajny wynik. Wszystko jest oczywiście w obudowie wodoszczelnej, w związku z tym nie ma możliwości, żeby coś nam się tam dostało do środka i zakłóciło tą pracę. No i najważniejsze, powiadomienie o stanie baterii też jest przesyłane do aplikacji i odczytywane bez najmniejszego problemu.
W aplikacji mamy możliwość wyboru, czy to jest szambo, czy zbiornik na wodę. W tym momencie po prostu działają odwrotnie powiadomienia. Mamy możliwość wybrania tego, czy to jest kula, ten zbiornik, czy po prostu jakiś prostokąt, czy też po prostu inny kształt, ale ważne jest to, czy po prostu właśnie to jest kula, czy na przykład stożek. Sam pulpit aplikacji też jest bardzo fajny, mamy powiadomienia, ale mamy też po prostu wykres. No i na wykresie widzimy nie tylko i wyłącznie poziom cieczy w zbiorniku, ale również poziom baterii, więc dwa najważniejsze elementy są od razu widoczne w aplikacji. Ten czujnik jest odporny na wszystkie ciężkie warunki, jakie są w zbiornikach na właśnie szambo. W związku z tym jest to specjalny materiał i jest on drukowany w drukarkach 3D, jako ciekawostkę dodam. No i rzeczywiście to spełnia swoje wymagania. No i po wyjęciu tego to też tak po prostu nie wchłania tego zapachu, co było bardzo ciekawe, aczkolwiek my to testowaliśmy przez 3 miesiące, więc nie mogliśmy dokładnie się przekonać, ale wygląda na to, że rzeczywiście ta obudowa spełnia swoje wymagania i deklarację producenta. Zresztą powinna, no bo przecież mamy 2 lata gwarancji, bo produkt jest polski. No i teraz największa ciekawostka. Łączenie z Home Assistantem. Dzieje się to po API i dzieje się to lokalnie. W związku z tym połączenie jest zawsze, nieważne czy w danym momencie mamy ten internet. Aczkolwiek producent deklaruje, że musi być dostęp do chmury, żeby wszystko nam działało prawidłowo. No ale REST API działa lokalnie i to jest dla nas najważniejsze. I rzeczywiście jestem w stanie bardzo szybko odczytać pewne rzeczy. Co najciekawsze, nawet bez abonamentu tego droższego, czyli wersja Basic, bez płacenia miesięcznie za abonament, odczytuję natychmiast te stany. Może tam mamy jakieś 5 minut opóźnienia, więc tak naprawdę przy tego typu zbiorniku jest to żadne opóźnienie i wszystkie parametry są widoczne w Home Asystencie. Jak widzicie, ten film nagrywamy w nowym miejscu. Jest to dom budowany przez Domy i Dachy. Całą serię, jak ten dom robimy smart nie za miliony, oczywiście znajdziecie na YouTubie już wkrótce, więc koniecznie subskrybujcie kanał.